Dzień dobry, dzień dobry, Dorota Mazurek, magazyn Zabawki, Papier, Książki z tej strony i dziś dzień pełen ekscytacji, bo jest premiera, pierwszy raz z nami Trodat. Cześć kochani.
Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, jeśli myślicie i już sobie tak powiedzieliście w głowie, że pieczątki to już w ogóle przeszłość i w ogóle kto jeszcze tego używa, to dzisiaj zrobimy wszystko, a właściwie nie musimy dużo robić, żeby Was przekonać, że to jest kategoria wręcz wzrostowa i wzrastająca i wpisująca się w najmodniejsze trendy. Dlatego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Przekazuję Basi i Karolowi głos, bo słuchajcie, naprawdę jest dużo do powiedzenia. Jeżeli macie pytania, mam nadzieję, że będą, zadawajcie na czacie, my wszystkie zadamy po prezentacji. Kochani, jak tam z tymi pieczątkami teraz?
No więc przede wszystkim się przedstawimy. Ja się nazywam Basia, jestem z działu marketingu firmy Trodat.
Ja mam na imię Karol, jestem z działu handlowego, przedstawiciel handlowy.
Jak to z tymi pieczątkami? No więc pieczątki kojarzą nam się raczej z, z takim potrzebnym przedmiotem w biurze, w instytucji, w urzędzie i faktycznie przy, to jest takie pierwsze skojarzenie. To, co firma Trodat robi w tej chwili i z czego my się bardzo cieszymy, to na podstawie tej technologii pieczątki um, znajduje nowe rozwiązania, które mają zastosowania w zupełnie innych miejscach e, i e, są to miejsca takie jak na przykład nasze domy, e, czy mniejsze biura. Są to rzeczy, które odpowiadają na jakieś konkretne potrzeby. Są to też rzeczy, które dają e, rozrywkę, mogą być takim dodatkiem, jeżeli ktoś ma hobby, o czym opowiemy już przy konkretnych przykładach. Pokażemy Wam te produkty.
Jednym z produktów, takim, który wszedł na rynek w zeszłym roku, są to, jest to pieczątka do znakowania, do znakowania odzieży, ale nie tylko, nie tylko odzieży. Czy widać tutaj?
Nie wiem, czy nam się udało ją pokazać, jeżeli nie.
Widać, tak, to jest nie zgub misie, jeżeli dobrze przeczytałam.
Tak, jest to pieczątka Nie zgub mi się. Pieczątka <clears throat> nie myliśmy się, tak.
Nie mylić z misiami.
Jest to pieczątka na zasadzie, na zasadzie drukaręki. Tutaj są takie szyny, które w odbiciu lustrzanym układamy napis z takich oto literek. One są bardzo małe, ale do tego mamy bardzo fajną pensetę, którą, którą te literki w te szyny wkładamy. Po ułożeniu takiej pieczątki w odbiciu lustrzanym i zaopatrzeniu jej w specjalistyczny tusz do odzieży, możemy od razu znakować znakować odzież. Może pokażę z bliska, że jest bardzo wyraźne odbicie, ale są to, to są... I teraz tak, jeśli mamy jasną odzież, czyli jest to coś białego, szarego i tak dalej, możemy od razu bezpośrednio stemplować, nie? Jest to tusz, który jest bardzo trwały, wytrzymały na wysokie temperatury również prania, czyli do sześćdziesięciu stopni. I to mamy, tu mamy białą odzież. Jeśli mielibyśmy odzież ciemną lub też czarną, możemy zastosować taką bawełnianą tasiemkę. To jest metrowa bawełniana tasiemka. Z jednej strony ona ma klej, a z drugiej strony no, przyjmuje po prostu ten, ten tusz. Czyli stemplujemy, odbijamy na takiej tasiemce, odcinamy odpowiednią ilość i wprasowujemy w ciemną odzież. To mniej więcej, mniej więcej tak wygląda po prasowaniu. Na szybko. Mamy też możliwość oznakowania produktów twardych, nie? Czyli tak jak tutaj mamy, są to bidony, są to
Śniadaniówki.
śniadaniówka, tak, śniadaniówka. I tutaj stosujemy taką, taką naklejkę. Nie jest to naklejka papierowa, jest to specjalne tworzywo, które po odklejeniu z tej śliskiej karteczki bardzo mocno i bardzo trwale wiąże się z, z czymś twardym, tak? Czyli możemy oznakować długopisy, kredki, ołówki, ale również coś, co jest nam potrzebne, potrzebne w szkole. I spokojnie możemy też to myć w zmywarce. To się nie zmywa, to się nie spiera, jest to bardzo, bardzo twarde i elastyczne.
Ja chciałam jeszcze tutaj dopowiedzieć, jeżeli chodzi o ten produkt, skąd on się wziął i na jakie potrzeby on może odpowiadać. To, co zobaczyliście, to są takie najbardziej powszechne zastosowania i chyba pierwsze, co wszystkim przychodzi do głowy, to jest ta słynna wyprawka do szkoły. Więc taką wyprawkę, tak jak Karol zaprezentował, można całą oznakować. To znakowanie będzie bardzo trwałe. Zrobimy to przy pomocy jednego narzędzia na wszystkich powierzchniach. Ja z mojego osobistego doświadczenia mogę powiedzieć, że mój syn ma oznakowany bidon i ten bidon był myty od początku roku wiele razy i napis nadal jest, on nie blaknie. Tak samo jest z ubraniami, które są oznakowane taką drukarenką. I jeżeli chodzi o to, jakby do, skąd taka powstała taka potrzeba, no to to jest oczywiście tego typu zastosowania, ale są to też zastosowania może takie, które przychodzą mniej w pierwszym odruchu na, na, na myśl, jak na przykład oznakowanie rzeczy na kolonie dziecka czy do klubu sportowego. Więc mimo że my jakby wiemy, że pik sprzedażowy tego produktu jest na tak zwanym back to school jak najbardziej i jest to z roku na rok coraz większy pik ku naszej, ku naszej radości, więc naprawdę polecamy ten produkt na ten okres, on się sprawdza.
To jest to produkt, który mógłby też spokojnie być stosowany i kupowany w ciągu roku do tych innych zastosowań, więc warto go też jako taki prezentować. I to jest taki jeden przykład tego, jak Trodat podszedł do, do, do tego, jak wykorzystać taką technologię pieczątki, żeby odpowiedzieć na potrzebę prywatne, prywatną człowieka, taką właśnie jak na przykład znakowanie rzeczy dzieci, czy też dorosłych, bo tak też można wykorzystać tę pieczątkę.
Tak, ale to też możemy wykorzystać tą pieczątkę w przedszkolach, szkołach i, i, i w innych miejscach, gdzie, gdzie jest potrzeba oznakowania dla pewnej grupy osób jakichś, jakichś przedmiotów. Wielu moich klientów właśnie w ten sposób wykorzystuje tą pieczątkę.
Czyli nie musi być ona wykorzystywana tylko przez użytkownika prywatnego, ale też taką instytucję, która, która właśnie na przykład zajmuje się dziećmi w jakiś sposób.
Mhm. Tak. Tyle o nie zgub mi się.
Nie mylić z misiami. Słuchajcie, jeszcze raz pokażemy, jak wygląda opakowanie, bo jak już tu widzę, też można je fajnie zawiesić gdzieś przy kasie.
Jak najbardziej ma eurozawieszkę. Tutaj jeszcze mogę pokazać to, jak wygląda opakowanie tego produktu. I to jest też dość przyjemne, że, znaczy to jest bardzo przyjemne, że na tym <laughs> opakowaniu mamy dokładnie wytłumaczone, wytłumaczone jego zastosowanie, no bo ktoś mógłby na przykład nie wpaść na pomysł w ogóle, że jest takie rozwiązanie, natomiast jeżeli zobaczy ten produkt na półce, z tym, jak on jest opisany tutaj dokładnie, z zaprezentowanymi tymi wykorzystaniami, jak również z tym, co jest w środku w tym pudełku, no to jakby zastosowanie to staje się no, jasne. Ten produkt sprawdzi się zarówno w sklepie, jak i w sprzedaży online.
Tak. Czyli mamy koniec z, z, nie, z, z zagubionymi rzeczami i z niezamierzoną, że tak powiem, zamianą rzeczy w przedszkolu, w klubie, na kolonii, na obozie.
Tak.
To jak już oznaczymy coś, a nie chcemy, żeby było <laughs> widać, co jest oznaczone, to co teraz robimy, kochani? <laughs>
Tak, więc jeżeli chodzi o, o produkty odpowiadające na różne potrzeby, tutaj jest tak, że inna kwestia przyciągnęła uwagę tutaj wymyślających nasze nowe produkty. Jest to kwestia ochrony danych. Ochrony danych osobowych kojarzy nam się bardziej z ochroną danych w internecie, ale na pewno każdy z nas <laughs> czasami zastanawia się też, jak najefektywniej ukrywać swoje dane osobowe w życiu takim codziennym. I tutaj mam na myśli na przykład, jeżeli otrzymamy jakąś paczkę, a potem karton z tej paczki wyrzucamy na śmietnik, czy na przykład teraz tak popularne diety pudełkowe, gdzie te pudełka przychodzą z naszymi dokładnymi danymi, tak adresem, imieniem, nazwiskiem. I tutaj Trodat również wyszedł naprzeciw tej potrzebie z produktem I D Protector, który mamy w dwóch, w dwóch wariantach.
I tutaj mogę Państwu go tak wstępnie zaprezentować. Jak to wygląda? Jest to produkt oparty na technologii pieczątki, ale troszeczkę inaczej. Więc nie jest to zwykła pieczątka, jest to rolka z tuszem. Mogę pokazać bardzo prosto, to zajmie naprawdę krótko, jak dobrze on funkcjonuje, jakie jest to zastosowanie. Po prostu przejeżdżamy po takiej paczce, którą dostaliśmy z internetu, wyrzucamy ją na śmietnik i po problemie. Ja osobiście wykorzystuję to też w celu takim, żeby na przykład taką paczkę ponownie wykorzystać, bo ukrywam dane i mogę spokojnie taką paczkę zamiast ją wyrzucić, użyć ją jeszcze raz. To jest pierwszy wariant tego produktu. Drugi wariant, który różni się nie tylko kolorem, to jest I D Protector Plus. I D Protector Plus ma dwie dodatkowe funkcje. Ma wbudowany nożyk ceramiczny, bardzo ostry. Koledzy sprawdzali, też tnie koszulę.
<laughs> Tak.
I tym nożykiem możemy z łatwością otworzyć paczki. Mm, aż tak dobrze mi idzie, że poszłam po nie taśmie, tylko po samym kartonie. E, więc to jest jedno zastosowanie. Drugie zastos-, drugi, drugi element, bardzo istotny, kolega tutaj ma większą wprawę. Widać, że więcej zamawia przez internet.
Jednak męska ręka się czasami przydaje.
Więcej zamawiam, tak.
Precyzja.
E, jest to pierwsze takie zastosowanie. A drugie zastosowanie to są druga, druga funkcja, jaką ten ma jeszcze, ten I D Protector ma, I D Protector Plus, to jest otwieranie, otwieracz do kopert, który jest umieszczony tutaj na produkcie. I jak to działa, pokażę Karol.
Czyli najpierw możemy, tak jak już wcześniej pokazaliśmy, zamazać nasze dane, ale również w łatwy sposób taką kopertę możemy otworzyć. Czyli nie mamy tego śmiecia, który tam jest, ale możemy wyciągnąć pismo, które do nas przyszło i później to pismo również możemy nasze dane zamazać i wyrzucić.
Jest to bardzo kompaktowe rozwiązanie. Produkt jest dostępny zarówno w pojedynczych sztukach, tak, jak i w opakowaniu razem z wkładami uzupełniającymi. Są też dostępne po prostu wkłady uzupełniające, które wyglądają, które są w takim opakowaniu i są, wyglądają następująco. Także produkt może być używany wielokrotnie i ma tą taką możliwość jakby tego dłuższego funkcjonowania.
Jedna rolka takiego urządzenia wystarcza na sto metrów i do tego mamy trzy tusze i każdy z tych tuszy wystarcza na sto metrów.
Napełnianie tym tuszem jest również bardzo proste, więc tutaj, jeżeli o to chodzi, to nikt raczej nie powinien mieć z tym problemu.
Ten tusz już jest przygotowany w takich, w takich tubeczkach, <clears throat> a tutaj mamy przygotowaną, przygotowaną dziurkę, w którą wlewamy ten tusz. On po prostu sobie grawitacyjnie spływa i się sam nasącza. To jest na zasadzie preinkowej.
Ja, <clears throat> dziewczyny, polecam, bo jeżeli wasi mężowie się zdenerwują, że codziennie do was przychodzą paczki, zawsze
Hello, biblioteki.
Czy mamy przejść do kolejnego produktu?
można...
Doroto, Doroto, czy jesteś z nami?
Ja może jeszcze powiem, ja może jeszcze powiem, jakie jest wykorzystanie tego produktu, w, w którym, w którym przedziale,
Ja jestem. A nie, nie słyszymy się? Słyszymy się?
Nie słyszę. Nie słyszymy.
który, którzy klienci to mogą kupować.
Nie słyszymy się?
Tak naprawdę, tak jak powiedzieliśmy, to możemy wykorzystać u siebie w domu prywatnie, czyli nie mamy niszczarki i po prostu w ten sposób zakrywamy swoje, swoje dane, niszczymy, niszczymy dokumenty, żeby nikt ich dalej nie wykorzystał, ale, ale jest to świetne rozwiązanie po to, żeby stało na większości biurek w urzędach, prokuratura, szkoła.
Czy nawet jednoosobowe działalności gospodarcze, gdzie no nie ma funduszu na, na niszczarkę, jest to takie właśnie kompaktowe, małe, drobne rozwiązanie do tego, żeby te dane osobowe chronić.
A teraz się słyszymy, kochani? Nie? To lecimy.
W takim razie <laughs> mamy tu drobne, drobne problemy techniczne, ale myślę, że możemy je spokojnie wypełnić opowieścią o kolejnym produkcie. Tym razem jest to produkt, który nie odpowiada na taką potrzebę, potrzebę, która jest taką praktyczną potrzebą. Jest to produkt z serii produktów kreatywnych. Jest to produkt, który wygląda w ten sposób. Jest to klasyczna, klasyczna pieczątka, klasyczny stempel, ale na tym stemplu znajdują się hasła. Ten, ten akurat się nazywa Homemade i znajdują się hasła, które odpowiadają, opowiadają o produktach, które są zrobione ręcznie. W komplecie, w zestawie do takiego produktu jest stempel, są naklejki, które można ładnie oznakować, oraz poduszki z tuszem w trzech kolorach. I co możemy z nim zrobić? Taki stempel możemy wykorzystać na naklejce, czyli tuszujemy, odbijamy na naklejce i taką naklejkę możemy nakleić na przykład na wyroby domowe. Chyba nie wybrałam najlepszego rozmiaru naklejki do tego słoika, ale pokazuję <laughs> zastosowanie tego produktu. W ten sposób nasze wyroby domowe staną się bardziej spersonalizowane, mogą być ofiarowane w prezencie. I to właśnie jest produkt skierowany do osób, które teraz jest to bardzo popularne, żeby na przykład jeżeli chodzi o trendy żywieniowe, żeby jedzenie przygotowywać w domu i żeby tym jedzeniem się dzielić. Jest też trend po prostu rękodzieła i tworzenia rzeczy samemu. Wszyscy próbujemy odpowiedzieć na to zalewające nas masowe produkty, które no, wszystkie wyglądają identycznie i jeżeli chcemy komuś dać takiego coś bardziej spersonalizowanego, coś, co będzie bardziej osobiste od nas, no to właśnie Trodat na te, na te potrzeby gdzieś odpowiada i wyprodukował dokładnie taką, taką, takie rozwiązanie, taką pieczątkę. Tutaj Karol nawet lepiej zrobił taką naklejkę, więc myślę, że jeszcze ładniej ją przyklei. Tutaj czy chcesz, czy tu? O, na przykład o. Tak. I takie przetwory już zupełnie inaczej wyglądają i uzyskują taką bardziej atrakcyjną formę. Myślę, że to jest do zastosowania nie tylko na przetworach, ale także na w ogóle rzeczach D I Y, rzeczach wykonanych ręcznie. I to właśnie w takim kontekście prezentowym, czy po prostu jeżeli lubimy, jak rzeczy w domu wyglądają ładnie, inaczej, oryginalnie. I to jest pierwszy z tej serii produktów, takich w stylu vintage. Mamy też drugi taki produkt, tym razem skierowany do wykorzystania z okazji urodzin. Na tym stemplu mamy hasła, znów mamy poduszki z tuszem kolorowym i znów mamy zestaw naklejek. Jak możemy wykorzystać taki produkt? Możemy go wykorzystać zarówno na tych naklejkach, ale możemy też na przykład chcieć ozdobić kartkę urodzinową, gdzie napiszemy życzenia, a obok życzeń napisanych ręcznie możemy dodać pieczątkę. I znów mamy coś, co wygląda na bardziej spersonalizowane, bardziej osobiste i co nie jest takie po prostu sztampowe. Produkty te są atrakcyjnie opakowane. Karol, proszę. I sama forma tego, jak wygląda opakowanie produktu, zachęca do tego, żeby go w ogóle potraktować też jako taki prezent inny niż te, które dajemy dotychczas.
Tutaj w obu produktach, <clears throat> jak widać, wszystkie hasła są pokazane, jak wygląda odbicie.
A czy teraz się słyszymy? Nie. Nie.
To tyle o
To tyle, jeżeli chodzi o nasze produkty. Teraz czekamy na chwileczkę jeszcze na połączenie. Myślę, że tak z mojej perspektywy po prostu ciekawym jest to, jak taki produkt, który wydaje się, tak jak Dorota mówiła, już troszeczkę przyzwyczailiśmy się do niego jako coś zupełnie zwyczajnego i nagle staje się czymś takim kreatywnym. Tych pomysłów Trodat na wykorzystanie technologii pieczątki ma dużo, więc to nie jest koniec nowości, które się na rynku jeszcze będą z naszej strony pojawiać. Teraz czekamy na Państwa pytania.
Nie. Jeżeli chodzi o Nie zgub mi się, to nie, nie spiera się ten tusz, jest to specjalny tusz. W ogóle pieczątka też ma atesty, więc tutaj jeżeli chodzi o bezpieczeństwo do używania dla dzieci, to też powiem, że atesty ma. I tusz się nie spiera, tym niemniej najlepiej po ostemplowaniu jeszcze zaprasować dla pewności i takie ubrania prane w temperaturze czterdzieści, tutaj trzy.
Myślę, że nawet sześćdziesiąt. Ja mam syna, który gra w piłkę nożną w klubie. To są cztery treningi w tygodniu plus jeden mecz, plus jeden mecz weekendowo. Te ciuchy, przepraszam, <laughs> te ubrania sportowe są na bieżąco prane w różnych temperaturach i czterdzieści, i sześćdziesiąt spokojnie, to przez rok bez żadnego problemu, bez żadnego nawet minimalnego ujmu. Cały czas są trwałe, cały czas są trwałe. Czy to na tych przyprasowanych bawełnianych tasiemkach, czy też ostemplowane bezpośrednio na materiale.
Jeżeli chodzi o ciemne materiały, to działa, jeżeli wykorzystamy do tego tę tasiemkę, która jest w zestawie, bo w zestawie mamy sam automat, mamy właśnie tę tasiemkę.
Czyli tutaj mówimy o takiej tasiemce bawełnianej, którą możemy wprasować. Jest to na tyle przyjemna bawełna, że po wprasowaniu ona nie topi się, ten klej, on się po prostu wtapia w strukturę materiału i nie drażni. Ona jest cały czas delikatna i to też się nie spiera.
Czy można go zastosować do kuchni? Jeżeli chodzi o na przykład oznakowanie, tak jak tutaj pokazaliśmy, na, na naklejce, nie bezpośrednio na plastiku, ale na naklejce, którą nakleimy na, na jakieś przedmioty kuchenne, też, też będzie, też będzie trwałe i to z kolei ja mam doświadczenie z moim synkiem, mamy to na bidonie i nie, nie zmywa się. Oczywiście no, po roku intensywnego używania bidonu może tutaj będzie trochę wyświechtana naklejka na brzegach, ale muszę powiedzieć, że tusz nie zblakł.
Tak.
Więc tak, jest trwałe, jeżeli to wykorzystujemy w ten sposób. Kolory tuszu mamy, na, mamy tylko czarne, jeżeli chodzi o pieczątkę Nie zgub mi się. Jeżeli chodzi o Homemade i Birthday Stamp, to tutaj mamy różne kolory tuszu, w zestawie są to te trzy kolory, ale taką poduszkę można też kupić oddzielnie i natuszować innym kolorem, na przykład tuszu Trodat.
Tak, posiadamy w sprzedaży tusz do znakowania odzieży w kolorze, w kolorze czerwonym i czarnym, więc jeśli ktoś ma ochotę na kolor czerwony, zapraszam serdecznie. Osobny, osobny produkt.
Jeśli chodzi o... Nie, nie, stojaka nie mamy, jeśli chodzi o, o, o ten euro, nie.
O takie pieczątki klasyczne, tak? O to, tak?
Nie, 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 chyba chodziło o to, żeby na stojaku prezentować, e, zawiesić to.
Mhm.
Nie, to nie mamy takiego.
Nie, natomiast jest to sprzedawane w takich pudełkach zbiorczych po pięć sztuk i te pudełka są w formie takiego małego displayu. W przypadkach takich, gdzie taki display stojący jest potrzebny dla większych ilości, jesteśmy w stanie też taki display, mamy taki projekt displaya stojącego.
Nie, pieczątka nie pozostawia śladu na drugiej stronie. Ja może pokażę, jak to wygląda, żebyśmy też mieli jasność. Nie jest to tusz przebijający, nie jest to też taki tusz stricte wodny, czyli po takim, po takim mocnym oznakowaniu druga strona wygląda w ten sposób. Nie? Czyli jest to tylko prześwit, ale nie jest to przebicie, nie jest to przesączenie.
Tak, tutaj druga strona jest jak najbardziej czysta.
Nie? Tutaj dalej nam nic nie przebije, w ten sposób nam nie przebije. On jest też w miarę szybko zasychający, czyli on nie jest takim tuszem brudzącym.
Jeżeli chodzi o I D Protector, to na pewno będzie on dobrze się sprawdzał w sklepach takich, w których mamy przedmioty takie związane z wysyłkami, tak? Gdzie będą wysyła-, sprzedawane koperty, gdzie będą sprzedawane taśmy do pakowania, ale również sklepy papiernicze.
Tak.
Myślę, że też jeżeli produkt będzie odpowiednio wyeksponowany, będzie blisko kasy. Jeżeli kilka słów się o nim powie jeszcze, to w sklepie klientowi końcowemu, no to na ogół, tak jak Karol mi mówił, przekonanie do tego, że to jest potrzebny produkt trwa, Karolu, ile?
Tak. Na pewno to jest taki, kurczę, w, jak, w jakich branżach? Myślę, że w wielu, w wielu branżach. To nie jest tak, żebyśmy się zamykali tylko na, na, na prywatne użytkowanie.
Tak.
Tam wszędzie, gdzie jest biuro, tam wszędzie, gdzie jest obrót dokumentami, gdzie jest potrzeba ochrony tych danych, to, to jest to produkt dla tych branż, ale też mówię od razu, jest to produkt, który tak naprawdę sam z półki może się nie sprzedać. Jego trzeba pokazać. Tutaj trzeba go otworzyć i pokazać zastosowanie, a jak już się to pokaże, to ten produkt naprawdę bardzo fajnie się sprzedaje.
Też jeżeli chodzi o sprzedaż online na takich platformach sprzedażowych czy w sklepach internetowych, to można go dobrze wyeksponować. Są materiały, które dobrze pokazują zastosowanie tego produktu i dzięki temu klient, który nie wiedział nawet, że potrzebuje, jak zobaczy, to może poczuć się zainspirowany.
Tak.
Jeżeli chodzi o, o, o Trodat Homemade i to, jak to wygląda w praktyce. Osoby, które robią przetwory w domu, faktycznie mogą być zainteresowane takim produktem. Mamy stanowczo trend, co widzimy i w mediach społecznościowych, i w, w sklepach też, jaka duża jest dostępność produktów D I Y, produktów do ręcznego zrobienia samemu. I ten, ten, ten produkt się po prostu wpisuje w ten trend. I jest, jest to trend popularny, jest to duż, duża siła nabywcza jak gdyby w tym, w tym, w tym sektorze. Także jak najbardziej u osób kreatywnych, u osób, które lubią robić swoją żywność, czy w ogóle swoje rzeczy, którymi, którymi lubią się też dzielić, to będą, będą widziały zastosowanie dla takiego produktu.
Tak, kartki okolicznościowe różnego rodzaju.
Też popularny teraz tak bardzo scrapbook, scrapbooking, szkicowniki spersonalizowane, no to to jest taki gadżet, który może takie sobie, która takie rzeczy robi, sprawić radość. Trodat Homemade, zarówno Homemade, jak i Birthday to nie są produkty, które są zrobione z myślą o, konkretnie o dzieciach, raczej są to produkty zrobione z myślą o dorosłych użytkownikach, ewentualnie nastolatkach.
Mhm.
Nie mówię, że, że dziecko nie może być zainteresowane, ale raczej, raczej sama forma, kolory, hasła i opakowanie mają przemawiać do, do, do starszego użytkownika, raczej nie do dzieci. Jeżeli chodzi o tusz i na jak długo on starcza, to jeżeli chodzi o poduszki Trodat, to mają one od producenta gwarancję na dwa lata. Natomiast oczywiście wszystko zależy od tego, jak dużo używamy tego produktu. Przy intensywnym użytkowaniu ten tusz z poduszki może nam się zużyć szybciej. Może to być kilka miesięcy, może to być rok. Natomiast na pewno to, co można potem zrobić, to taką poduszkę sobie ponownie natuszować, bo tusze Trodat są dostępne normalnie w, w sprzedaży.
Kochani, wiecie, wiem, że mnie słyszycie, wiem, że nasi goście nas
Najważniejsze, że widzowie nas wszystkich słyszą.
mnie też słyszą.
Dziękujemy bardzo za, za spotkanie. Mamy nadzieję, że pokazaliśmy nasze produkty w ciekawy sposób, że Was zainteresowaliśmy. Nasz dział handlowy, kontakt do naszego działu handlowego jest dostępny na stronie trodat kropka com. Także jak najbardziej myślę, że czekamy na, na kontakt z nami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to jesteśmy.
Kochani, są do Waszej dyspozycji, ja im macham, oni mnie, <laughs> oni mnie nie słyszą, ale zaraz do nich dodzwonię się i podziękujemy.
Dzięki bardzo.
Bardzo dziękujemy za dzisiejszy czas, życzymy super majówki i do zobaczenia po majówce na kolejnych webinarach. Wszystkiego dobrego, do widzenia. Pa, pa.
Okej. Dzięki, cześć.